To jego dzieło. Natomiast, no, drodzy Państwo, każdy pacjent, który przejdzie tak trudną operację, musi być oddany kolejnemu lekarzowi, który zajmuje się rehabilitacją i wydaje się, że tym politykiem, tym ministrem, który podejmie się skutecznie tego działania, to jest właśnie minister Błaszczak. Taka jest moja opinia. Oczywiście zdaję sobie sprawę z pewnego niezadowolenia, które ta decyzja mogła wywoływać. Pamiętajmy też o tych słowach, które ukazały się dzisiaj w Gazecie Polskiej, w wywiadzie, jakiego udzielił w Gazecie Polskiej prezes Jarosław Kaczyński, który mówił, że są jeszcze inne względy, o których on wprost mówić nie może, a które spowodowały to, że jednak tym rozwiązaniem lepszym na dzisiaj jest minister Błaszczak, a nie minister Antoni Macierewicz. Także, drodzy Państwo, tutaj musimy mieć zaufanie w tym wypadku do prezesa Kaczyńskiego. A więc, drodzy Państwo, te zmiany nie są też zmianami, że tak powiem, które się dokonały, tymi zmianami można je różnie oceniać. Natomiast proszę pamiętać, że rzeczywiście te zmiany no, polegały na tym, żeby w miejsce też niektórych ministrów, którzy mieli charakter raczej polityczny, weszli ministrowie, którzy mają charakter techniczny, a więc są specjalistami w tych poszczególnych dziedzinach. No mam nadzieję, że tutaj zwłaszcza jeśli chodzi o Ministerstwo Zdrowia, minister Szumowski, no, udało mu się już zażegnać jedno napięcie, jeden konflikt z lekarzami rezydentami. No mam nadzieję, że również no właśnie w innych resortach ta sytuacja ulegnie poprawie. Także wchodzimy z optymizmem w ten nowy sezon. Też trzeba powiedzieć, że udało się przeprowadzić już tutaj wchodząc do naszego okręgu, czy schodząc do okręgu 15, udało się przeprowadzić wybory w poszczególnych komitetach gminnych, terenowych i komitetach powiatowych. W tej chwili mamy właściwie we wszystkich powiatach, za wyjątkiem powiatu bocheńskiego, władzę i zarząd. Natomiast jak to wygląda, no, idąc po kolei, jeśli chodzi o Tarnów, miasto Tarnów, szefem tych struktur jest Ryszard Pagacz, Dąbrowa Tarnowska poseł Krajewski. Jeśli chodzi o powiat tarnowski, to jest pan Jacek Hudyma, dotychczasowy pełnomocnik, a obecnie przewodniczący. Jeśli chodzi o Brzesko, pełnomocnikiem jest pani minister Żelazko-Szczurek.
Jeśli chodzi o Wieliczkę, były pełnomocnik, a obecnie przewodniczący Roman Wcisło. Jeśli chodzi o Proszowice, w tej chwili pełnomocnikiem jest Stanisław Mierzwa. Natomiast no, w Bochni mam nadzieję, że dzisiaj zapadnie decyzja co do tego, kto tę funkcję będzie pełnił, dlatego że po tym naszym spotkaniu spotykamy się z zarządem, który wyłoni spośród siebie szefa, sekretarza i skarbnika. I mam nadzieję, że to się dokona, bo jak mówię, tutaj jesteśmy już ostatnim powiatem, gdzie to się ukonstytuuje. Idziemy w kierunku przygotowania się do wyborów i sam fakt, że właściwie w większości gmin mamy już struktury, no to daje dużą nadzieję na to, żeby te wybory były dla nas wyborami wygranymi. No nie chciałbym, żeby no powtórzyła się ta sytuacja sprzed 4 lat, czy właściwie 3 lat, to jest do listopada jeszcze troszeczkę, ale rzeczywiście tutaj musimy stworzyć bardzo jasny, klarowny wizerunek Prawa i Sprawiedliwości jako partii odrębnej od innych środowisk politycznych. Jest też, drodzy Państwo, uchwała, która na Radzie Politycznej została podjęta. Po pierwsze uchwała dotycząca wyboru nowego przewodniczącego Komitetu Wykonawczego w miejsce Joachima Brudzińskiego. Został powołany Krzysztof Sobolewski. Natomiast druga uchwała, która była podjęta, ona dotyczy środowisk, przede wszystkim tych partii naszych koalicyjnych. Przyjęto zasadę, że jeśli ktoś w ciągu 3 lat odszedł z Prawa i Sprawiedliwości i wszedł do tych struktur naszych koalicjantów, nie będzie mógł startować z list Prawa i Sprawiedliwości. Czyli jeśli ktoś, tak jak ci z Wieliczki, przeflankowali się z Prawa i Sprawiedliwości do Porozumienia Gowina, no to automatycznie nie będą mogli startować teraz w wyborach samorządowych. Więc to uważam bardzo dobre rozwiązanie. Chociaż ja uważałem, że tam nie powinno być 3 lata, tylko powinno być co najmniej 10. Nie, no 30 to bez sensu, panie ministrze. Ale przynajmniej 8 lat, czyli te dwie kadencje, bo tu rzeczywiście wielu takich dysydentów mamy. Szanowni Państwo, no tyle z mojej strony w ramach wstępu, natomiast no Państwo teraz proszę o zadawanie pytań.
Z mikrofonem krąży, dobrze?
Dobrze, Państwo.